Jak pani pamięta Zabłocie z czasów wojny?
Oj, Zabłocie to było <laughs> ani ulica, ani nic. No taka wieś, takie, jak to mam powiedzieć, no nie do poznania, no. W ogóle gdzieś tam chodnik tylko, to znaczy chodnik ci, co ludzie sami jak przechodzili, bo tak nie ani chodnika, nic, nic, nic. No takie chatynki, wie pan, no, zarośnięte te pola, więcej nic. Tutaj co pan ma tam tandetę, to przecież tak zwany był cywiślak. To było jednolite stawy takie, stawy były. No. I to była, naprzeciwko tych stawów była ta cegielnia Felczera. I tam te matki, co miały tak po kilkoro dzieci, a nie było ich stać płacić, to w tym piecu, co wysypywali te żużla, to one tam spały z tymi dziećmi. A jeździł od Bonifratrów braciszek, ten mnich, taką beczkę miał żelazną, chyba na 100 liter albo więcej, i taką dużą chochlę i bił w ten i albo zupa, albo zupa. I wszyscy wylatywali z garnuszkami, z blaszankami i cieszyli się, że dostaną te zupy. No i lecili do domu. Głód, nędza i ubóstwo. To było przed wojną. Przeważnie dużo dzieci, dużo dzieci, a te dzieci to wiadomo, analfabetyzm niesamowity był, niesamowity.